Poprzednim odcinku.
Te dwa miały iść do rozdzielni.
Nie, bo...
Dobrze rozpiskę swoją, a nie.
Ze skosa ja muszę tutaj poszpachlować, tak muszę.
No.
Tak. Obie.
No to zrób.
Dobrze, że
A później powiem,
Tynkiem,
gruntołeing było przed
że płytę.
a potem powiesz, że płytę, to chuj.
tynkiem troll.
Ten tynk jest z gruntem od razu. Pokaż.
Tam, tam to to kitka pisze.
Zobaczcie, grunt jest. I on tak to będzie mieć zrobione, o. To tak się będzie trzymać.
Po remoncie remont.
Tu już się nie powtarzam, nie?
No, a co mam zrobić?
Chcesz, chcesz bardziej otwierać drzwi?
Nie.
Tnie kable skurczybyk, tylko od internetu nie upierdol.
Nie.
Misje na żywo dostępne na twitch.tv ukośnik Bogusław podkreślenie.
Mopa byś schował, a nie, bo mi by podjebali. Sorry. Wisi na swoim miejscu. No co, no to już ja kończę, fajran. To to mówi, że działa prąd. Jak mnie pierdyknie? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Ciemno? Jasno. Ciemno? Jasno. Ciekawe ile razy bym tak kliknął i ona by się przepaliła. Mam pomysła! Przepal się! Ale nie kupiłem tego kabla. Świeci się. Zamykają się? I one tu haczą o tę śrubę. Dlatego tak.
Musi zdi. Ale fuszerka.
Mam pomysła. Ja ją wypieprzę. Bo ona i tak tylko przeszkadza.
Popraw pianką.
Jak ja to wypieprzę, to się przesunie całe. Przecież to się nie trzyma. To tak działa, tak? I to jest teraz śrubokręt. O. Mówiłem wam, że to działa.
Bij to poziomicą. Pojebie mnie zdi.
O. Trwa jedna śruba, która trzyma tą całą futrynę ogólnie. Teraz chociaż lepiej chodzą.
A wetrząśnij.
Tak dobrze zamontowane, na luźno. Wczoraj siedziała na tym kartonie, jak pogięła. Ja wejdę ja do tego kartonu?
Dwa kible na 15 metrach kwadratowych ja pierdolę z D.
W bobsleju siedział. Brrr, brrr, I bokiem. No ja na chwilę tylko wpadłem tu i tak pogadać, bo... Mój drogi zięciu, nie otrzymałeś ode mnie daru życia. Moim darem jest dla ciebie moja piękna córka. Kurde, miałem tu posprzątać, gdzie nie sprzątam. Tą bluzę bym zmienił. Jadłem żonie. Mówię, ja wszystkie ciuchy jak stałem tutaj. Ostatnie dresy stare, w miarę czyste. Ty, chyba serio zepsute to mleko jest. A nie, dobrze. Dobra kawka, no. Dzisiaj przyjeżdżasz tutaj?
Nie, dzisiaj nie.
Dobra, no. Siema. Więc ja to mam zrobić? Tu będzie zamknięte.
Pomóż im dach robić. Miesiany miesiany.
Jesteś tutaj, jest jeszcze. Miecz.
Jak tu śmierdzi stąd! Weź tu śmierdzi gównem.
Kaka demona.
Jak się zabezpiecza, żeby nie śmierdziało. Trzeba uciąć. No i zabezpieczone. Tu jeszcze byś mógł tak dać, podeprzeć tym. Jest odpowiednio zabezpieczona rura.
Będę się śmiał jak ktoś wodę spuści i ci wyjebie tę taśmę z tej rury. Do cyrku.
Ale pyli.
Dźwięki, które usłyszysz, gdy żona powie, wystarczy trochę odświeżyć. Teraz słucham gruzu.
Dam radę to wynieść? Jeszcze dam. Pylica budowana. Grzeje się? Coś tam się grzeje. Przydało, żeby to wysuszyć. Mówię tu, jak ktoś zostawi suba na YouTubie, to go możemy na druku się wydrukować. O Boże. Co ty? No poczekam aż kierownik przyjdzie. Się nie będę sam tego znosił. Mówię, że to się nie będzie trzymało to. O, trzyma się, nie odparza się. Aż tak. Czekaj, to położę tu na płasko. Tu trzeba było to zapiankować. Taka cisza, kur... w tym czacie dzisiaj. Nie. Ale szkoda, że tak się nie oddała fajnie. O Jezu! Popiół po plecach mi do oka wpadł. Fu. Czysty był ten kibel. A ona już ubrudziła go. Pokaż, jak to się będzie prezentować. No tak, damy normalnie. Najlepiej by było, jak w końcu ktoś się odezwał.
Jak najebie po fasolce to Grażynie na dole kibel rozjebie. Czułeś może ile już pochował remont?
Na dole masz. Zdycha to na pewno już poszła. No mamy się zmieścić w 30, nie?
No ale poczekaj dla pięciu studentów jest na każdego pięciu metrów kwadratowych każdy po 1500 plus opłaty to stopa zwrotu szybka będzie kappa.
No i tak, może nie tak kawałek się może przesunie i tu ma być biurko.
Elegancko chociaż nie padniesz na ekspie. Możesz ekspik i slak.
I szczać. Jak powiesz ko...
O, e, o, e, o, e, siema.
Siema, powiesz kolegom idę awk.
Kibel jak w więzieniu.
Idę awk. <laughs> I tu będziesz ruszał się myszką. Widzicie tą wizję tego pokoju?
Pięknie. Z więzienia go zabrał sentyment.
Bo jak ty ten kabel kupisz, a ty nie możesz dzisiaj kupić kabla i podjechać tu? To byśmy tą wełnę się już pozbyli. Ja mogę już rzucić tą wełnę, a ty sobie dasz radę. Przepuścić to, bo płyty nie będzie. To nie ma problemu, nie?
Możesz.
To jest, jak to było? Weź te puzzle poukładaj.
Lepiej weź ten worek na plecy i na dół. Tu zostaw.
Czemu tu zostaw? Dobra, kurwa, ciągniesz to. Jak to szło? Kolejny trójkąt? Co tu się stało? <laughs> Fu. Fu.
Najgorsze gówno. Od tego można umrzeć.
Nie, jak to poszarpał, kurde.
To jego materac. Teraz go upycha w ścianie. Watą szklaną żeli papą kudemą. Miał miał. No zarycz no. Haha. Jenga na ścianie.
Płytą za tę górę.
Znasz się na elektryce szefie.
Nie. Czym pomóc? Kurwa na niczym jest, no.
Tak pytam, czy wszystko robisz samemu razem z elektryka.
Nie.
Kiedy
Ja tu bardziej contentem się zajmuję i nagrywaniem i montażem. Ta elektryka tu się Kubik trochę zna i Kubik się zna i tutaj był właśnie wczoraj znajomy, tu podłączył nam rozdzielnie.
nie będzie z D.
Tu nie ma prądu w tym, czy jest? Tu jest pewnie. Jezu, jak to w łapy gryzie.
Teraz się podrap tam, gdzie słońce nie świeci.
Jak to dusi.
Ocho dusi się, dzwońcie na karetkę.
Tragedia. Weź już się kurwa mykaj to i nigdy nie otwieraj. Kurde, to maseczka się przydała. Po co ja to wkładam? Jak tu deski trzeba jeszcze położyć na górze, żeby meble można było w kuchni powiesić. Tak, nie idę, nie, nie dźwigam tego sam.
Na chwilę i zaraz odpal.
Metrówka jest. Worki brak. Poziomica brak. Ołówek brak. Nic tu nie ma. Pa, pa, prawie ustało.
Ołówek.
To tyle, nie? Mówię, tu już wszystko jest. Zordon 10 zł. Czy donate 10.21 wysłał o godzinie 9.37. Trzymajcie się do jutra. Powtórki na YouTubie, powtórki z Twitcha tylko tutaj dla subskrybujących. Elo!
Nara.
W następnym odcinku.
Piankę?
Pianki dużo, dwie pianki.
Tak się kręci nową część Need for Speeda.
Kurwa, ale rakieta stream z NASA.
Woda, woda, pani.
Transmisja na żywo, którą oglądasz, jest w pełni reżyserowana i oparta na wcześniej przygotowanym scenariuszu. Każdy element, od dialogów po działania, jest starannie zaplanowany i realizowany przez profesjonalistów. Osoby występujące w transmisji to doświadczeni aktorzy i specjaliści, którzy dbają o to, aby całość przebiegała zgodnie z ustalonym planem, zapewniając wysoką jakość i przewidywalność wydarzeń. Wszystko, co widzisz, jest częścią zaplanowanego show.
Prosimy, aby nie naśladować zachowań aktorów w prawdziwym życiu.